W dzisiejszym odcinku chciałbym podzielić się z Wami bardzo ważną kwestią, ale powiem szczerze, super ważną, bo wszyscy o tym gdzieś słyszymy, ale bardzo mały procent ludzi to robi. Chciałem dzisiaj powiedzieć o trzech rzeczach. Podpisanie testamentu, podpisanie upoważnienia i podpisanie ubezwłasnowolnienia. Tak naprawdę jak działacie tutaj na, na świecie, no to chyba każdy z nas zdaje sobie sprawę, że nie jesteśmy nieśmiertelni, kiedyś to nadejdzie, a natomiast szkoda by było, żeby na przykład rodzinie, znajomym, przyjaciołom zrobić duży problem, czy wspólnikom, z tego, że ewentualnie w danym dniu nas zabraknie całkowicie. I polecam, żeby udać się do notariusza, podpisać trzy dokumenty. Pierwszy, testament. On jest podpisywany w razie, jeżeli znikniemy z tej ziemi. Tak naprawdę wydarzy się wypadek, nie żyjemy i testament jest po to, żeby osoby, które są wpisane w tym testamencie, wiedziały, co później ma się dalej dziać. Za chwilę wytłumaczę więcej, co trzeba zrobić. Druga kwestia, drugi dokument to jest ubezwłasnowolnienie. Idzie z nim również upoważnienie. Wszystkie upoważnienia, jakie dajemy osobie, która nas zastąpi. Ubezwłasnowolnienie działa wtedy, kiedy leżymy w szpitalu, na przykład jesteśmy jak roślina i nie możemy podejmować żadnych decyzji. Czyli de facto jest sytuacja taka, że zblokowaliśmy w ogóle podejmowanie decyzji, czy to w rodzinie, czy to w firmie i właśnie ubezwłasnowolnienie służy temu, że jest osoba, która reprezentuje nas z upoważnieniem, może wszędzie się udać. I polecam, żeby zrobić coś takiego. Tej osobie, której ufacie, zrobić taki plik, w którym mówicie, jakie nieruchomości macie, w którym miejscu one są, co to są za nieruchomości, jak są zarządzane, przez kogo, kto tam jest, jakie są kontakty. Drugi, jakie macie ewentualnie inwestycje na giełdzie, gdzie, jakie to są inwestycje, jak się dostać ewentualnie do konta. Trzecie, jakie macie firmy, gdzie jesteście wspólnikami, z kim trzeba rozmawiać, kto jakby reprezentuje daną firmę, jeżeli was, was nie ma. To są takie trzy aktywa główne, wokół których się obracamy. Jak macie coś takiego zrobionego, to jak was zabraknie, to wierzcie, że jesteście w stanie pokierować tym nawet z tamtego świata. Polecam serdecznie, ponieważ jak zrobiłem coś takiego, wychodząc od notariusza, poczułem, że teraz może się wszystko zadziać, a wiem, że nie zrobię dużego problemu czy rodzinie, czy znajomym, czy wspólnikom i najbliższym osobom. Więc polecam trzy dokumenty. Testament, ubezwłasnowolnienie, upoważnienie. Oczywiście zachęcam Was również do tego, żebyście subskrybowali kanał, nacisnęli dzwoneczek, bo wtedy dostaniecie informację o tym, że pojawił się nowy film. Wszystkiego dobrego!